Jak miałem 16-17 lat, to nagrywałem amatorsko w studiu. Nagrywałem tego przy zwykłym mikrofonie kupionym kurwa za 50 zł. Nie, stop, chwilę. Najpierw zarapuję. Czasami wbijam na kurwa Łazarski. No czasami wbijam na kurwa Wildecki. Czasami kurwa wbijam, jesteśmy najlepszy w chuj. Lecimy z tematem, kurwa jest wielki chuj. Tej, czasem bywam na Wilcie, na uziomkę na kwadracie. Wypijamy flaszki, leżymy na macie. Kurwa, chuj wbija w hejterów. Chuj mnie to podoba, kurwa, i nie mów mi tego. I lecimy z tematem. Nie jest kolorowo, to zapijemy smutki. I było tyle to na Łazarskim rejonie. Założyłem klub MMA. Na Łazarskim rejonie.
Association Elite Combat, to jest elitarne stowarzyszenie bojowe w Poznaniu.
A czasami na Wilcie bywam na klimacie.
To jest to, co kocham, nie? To jest to, co kocham.
To jest chwila codzienności.
Żeby zabić człowieka na miejscu, są dwa miejsca. Techniki kołowrotek nauczyłem się w Norwegii. Ogólnie to jest kurwa bardzo złożona technika. A druga luta jest taka, że jak zapierdolisz kolesiowi kurwa w uszy, ale kurwa z całej epy, to kolesia tak ogłuszysz kurwa i mu tak wykurwisz kurwa takiego wielkiego luja, że on kurwa nie żyje, nie?
Kurwa, wolność jedna i druga. Kurwa, na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo. Na Łazarskim rejonie bieda tutaj piszczy. Nie ma co się martwić, musisz podnieść gliszy. Tutaj pierwsza miłość i zaczarowanie. Dla moich fanek i dla moich fanów z gorącymi pozdrowieniami dla wszystkich kurwa kochanek. I chuj, kurwa, tej to koniec tej pracy do chuja. Bawimy się kurwa. Tej, zostaw to chuja, nie? To kurwa. To szybciej. Nie jestem kurwa jakiś ladies kurwa do chuja. Tej, pij wódkę i nie wpierdalaj się. Kurwa nie wpierdalaj się. Bo teraz tam kurwa wjadę i to zrucham.
Tak. Ogólnie myślałem, że rapować po angielsku.
Angielsku kurwa. Kiss my ass kurwa, say my dick kurwa. I tyle mogę powiedzieć na ten temat.